Prawdopodobnie właśnie została przegłosowana najważniejsza ustawa.
Dwie poprawki.
Tak, to są poprawki. Proces legislacyjny wyglądał tak. 4 lipca Sejm zagłosował, tylko 21 posłów było przeciwnych tej ustawie. Głosowali w nieświadomości lub z premedytacją. W nieświadomości pewnych bardzo istotnych faktów, mianowicie ukrywanego, utajnionego, schowanego do szuflady raportu Instytutu Medycyny Pracy na temat fal milimetrowych, wpływu ich na zdrowie. Natomiast ta ekspertyza, ten raport jest znacznie szerszy, ponieważ mówi on o negatywnych skutkach promieniowania sztucznych pól elektromagnetycznych. To jest tam ewidentne. Zamiast tego parlamentarzyści dostali aberrację i wszyscy Polacy dostali aberrację, którą jest Biała Księga Pole elektromagnetyczne a człowiek, opublikowana na stronie rządowej Ministerstwa Cyfryzacji, która jest stekiem kłamstw, która jest próbą mitygowania, ale nie w sensie rozwiązywania, ale zakłamywania rzeczywistości. Mówiąc pokrótce, to jest bardzo nieciekawa lektura, ale warto sobie na nią spojrzeć ze względów poznawczych, ale także dowodowych, ze względów procesowych. Jest bardzo możliwe, że będą się profesjonaliści przyglądali ze względów procesowych na tą publikację. Mówi się tam o tym, że sztuczne pola elektromagnetyczne to jest żaden problem, że nie ma biologicznego wpływu na organizm człowieka, na środowisko. A właśnie w tym utajnionym raportem przed wszystkimi też parlamentarzystami jest pokazane wprost, że jak najbardziej promieniowanie elektromagnetyczne to jest ogromny biologiczny problem. Więc 4 lipca było głosowanie w Sejmie, potem ustawa została przekazana do Senatu. 9-10 lipca, 9 były dwie komisje w Senacie, tylko dwie. Ale zaraz się odniosę do tego, że to dwie to było i tak bardzo dużo, bo w Sejmie była tylko jedna komisja. Mianowicie Komisja Infrastruktury Senacka i Komisja Samorządu Terytorialnego i Administracji Publicznej. Czyli w Senacie również nie było Komisji Zdrowia, Komisji Środowiska, Komisji Zasobów Naturalnych, Komisji właściwej do Energetyki, Komisji właściwej do Finansów Publicznych i w Sejmie też nie była. No widzicie, Ta ustawa porusza szereg różnych ustaw, zresztą nawet w jej tytule jest informacja o tym, że ona dotyka innych ustaw, czyli porusza je w sposób skandaliczny, ogromny. Skandaliczny dlatego, że jeden z zapisów powoduje, że do określania maksymalnych poziomów pól elektromagnetycznych przenosi się kompetencje z ministra środowiska, który cały czas protestuje przez cały proces legislacyjny, gdzie społeczeństwo wiedzą, że to jest aberracja, że jest to bezprawie, zalegalizowane tylko tą ustawą. I przenosi te kompetencje na ministra zdrowia, który pełni tutaj rolę lobbysty i zresztą jest to były pracownik, ten reprezentujący Ministerstwo Zdrowia w tym projekcie ustawy, jest to były pracownik, menadżer z firmy Orange, operatora sieci telefonii komórkowej. Związek Miast Polskich zorientował się, że jest jakiś problem, że Ministerstwo Cyfryzacji powołuje się na przeprowadzone konsultacje z nimi, a takich konsultacji de facto nie było. Byliśmy uczestnikami takiej rozmowy, w której jeden z członków tego związku mówi: wie pan, jak to było, po prostu to przyszło, stos dokumentów, ktoś podpisał i poszło. No i dlatego, że Związek Miast Polskich zorientował się, że samorządy, ogranicza się samorządom prawa co do lokalizacji stacji bazowych, ale także uszczupla się ich dochody, ponieważ oddaje się infrastrukturę komunalną za darmo do instalacji punktów dostępu do sieci bezprzewodowej, no to Związek Miast Polskich podniósł larum i dlatego nie było głosowania 9-10 lipca w Senacie. Zatem zyskaliśmy wszyscy parę tygodni i dopiero dzisiaj sprawy się dopełniają na forum parlamentarnym, gdzie właśnie przed chwilą doszło do zdrady narodowej. Ale jeszcze był jeden etap prac parlamentarnych. To był Senat w dniach 30 lipca, 1 sierpnia. Tam pierwszy raz parlamentarzyści podchwycili, poza wyjątkami, jak poseł Robert Majka, jak poseł Józef Brynkus, jak poseł Jarosław Sachajko, poseł Skutecki Paweł, jak posłanka Gabriela Masłowska, wcześniej jeszcze przed paroma tygodniami pani Barbara Bubula. Jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam.
Natomiast to te osoby postulowały o opamiętanie się w tych zakresach, jakich porusza negatywnie ta ustawa. Właśnie wszedł premier Morawiecki, który podobno jest to jego zlecenie, żeby tą sprawę dopiąć.
Morawiecki. Dopiąć.
Podobno on w tej sprawie przekonał nawet pana naczelnika, namiestnika Jarosława Kaczyńskiego.
Namiestnika.
Dochodzą z wielu stron takie głosy. Więc w Senacie senatorowie powiedzieli parę zdań od strony społecznej. To były bardzo głośne głosy pana Jana Jackowskiego, kilku innych senatorów, którzy mówili o kwestiach przede wszystkim zdrowotnych, środowiskowych, o obawach społecznych, o dowodach naukowych. Mówili o kwestii cyberbezpieczeństwa naszego państwa, o kwestii energetyki, tak między słowami, o kwestii pól elektromagnetycznych dowodzili senatorowie 1 sierpnia pani Wandzie Buk, czyli podsekretarz Ministerstwa Cyfryzacji, że ona się w ogóle nie zna na kwestii pól elektromagnetycznych. No i tam ona się trochę zawstydziła, natomiast nie wyciągnęła żadnych wniosków. Jej pracodawcy także nie wyciągnęli żadnych wniosków. I wprowadzili wtedy dwie poprawki, dwa bloki poprawek. To było 5 poprawek w dwóch blokach. Poprawka pierwsza, druga i piąta dotyczyły wykreślenia z całego projektu megaustawy punktów dostępu do sieci bezprzewodowych bliskiego zasięgu. I uzasadnienie tej poprawki to były obawy społeczne wpływu sieci 5G na zdrowie i środowisko. Dodam tylko, że to tylko część obaw strony społecznej, niewielka część. To jest jedna z kilkunastu, kilkudziesięciu obaw, jakie były formułowane przez stronę społeczną, ale to udało się pojąć senatorom, mówię o całym forum senatorów i chwała im za to. Natomiast rozwiązanie, jakie przewidzieli na to, no to już po prostu zupełnie nierzetelne, zupełnie nieodpowiadające temu uzasadnieniu,
Nieuczciwy.
a tym samym nieuczciwe. No bo oni po prostu wykreślili w swojej poprawce z tego projektu ustawy te punkty dostępowe, ale zupełnie nie wykreślili zniesienia, de facto zniesienia limitów promieniowania elektromagnetycznego, zupełnie nie wykreślili ochrony uzdrowisk polskich, Wcześniej było tak, że w uzdrowiskach nie można było montować punktów dostępu do sieci bezprzewodowych właśnie ze względu na kwestię czystości środowiska, bo elektroskażenia są rzeczą bardzo znaną, powszechnie znaną na całym świecie. No ale zbagatelizował to również Senat lub po prostu nie dostrzegł takiej potrzeby. Nie dziwimy się za mocno, dlatego że tempo procedowania tej ustawy jest szalone, jest niesamowite, łamane regulaminy Sejmu i Senatu.
I świadczy o tym, że ktoś naciska
Dokładnie.
na polski parlament. Możemy się tylko domyślać, kto.
A jest dzisiaj dzień 29, 30 sierpnia.
30. 30.
Jest dzisiaj 30 sierpnia i to jest przedostatnie posiedzenie w tej kadencji. Więc widocznie była taka potrzeba, żeby zrealizować tę sprawę w tej kadencji.
Zlecenie po prostu.